Buu, to znowu my.
Sześć naukowych akcji, reakcji na Halloween.
Sztuczna krew. Do spirytusu dodaj kurkumę, tworzysz roztwór kurkuminy w etanolu. Do syropu lub miodu dodaj sodę oczyszczoną. Połącz obie mikstury i wymieszaj dokładnie. Kurkumina jest wskaźnikiem pH i w środowisku zasadowym, a takie tu mamy, przyjmuje krwisto-czerwony kolor.
Niby zwykły rysunek, ale uważajcie, ta dynia potrafi zniknąć. Kilka ruchów prostownicą do włosów i już jej nie ma. Termoczuły związek zawarty w tuszu suchościeralnego długopisu reaguje na ciepło, łączy się z wyzwalaczem i w efekcie barwnik staje się przezroczysty. To nam się wydaje, że dynia zniknęła. Wystarczy kilka chwil w zamrażarce, wyzwalacz łączy się z barwnikiem i dynia wraca.
Rzygająca dynia. W ciepłej wodzie rozprowadź suche drożdże. Do wydrążonej dyni nalej wodę utlenioną. Dodaj płyn do mycia naczyń i barwnik. Wymieszaj i dodaj mieszankę drożdżową. Enzymy zawarte w drożdżach przyspieszają rozkład wody utlenionej. Powstają duże ilości tlenu, który tworzy gęstą pianę.
Chcecie naprawdę zaskoczyć swoich gości? Oto przepis na napój rodem z laboratorium szalonej alchemiczki. Do rękawiczki wlejcie tonik, który zawiera chininę. Zawiążcie rękawiczkę i zamroźcie w lodowatej otchłani, to znaczy w zamrażarce. Gdy dłoń zamarznie na kość, odłamcie palce i wrzućcie do wody. Teraz włączcie lampę UV. W mroku palce zaczynają świecić trupim, niebieskim blaskiem. To chinina pochłaniająca energię i oddająca ją, emitując niebieskie światło. I powstała upiorna woda.
Sztuczna pajęczyna. Do płaskiego naczynka wlej aceton, może być taki do paznokci. W acetonie rozpuszczaj kawałki styropianu. Śmiesznie syczy, bo to spieniony polistyren, z którego właśnie uwalnia się powietrze. Naprawdę sporo da się tego rozpuścić. Powstały gęsty, glutowaty roztwór umieść w strzykawce i wyciskaj na rozłożone patyczki. Aceton jest bardzo lotny, więc pajęczyna szybko twardnieje.
Wrzućcie małą, metalową sześciokątną nakrętkę do balonu, nadmuchajcie go i zawiążcie. Nakrętka po chwili zacznie krążyć po wewnętrznej ścianie. Duch gotowy? Nakrętka ma sześciokątne boki, które podczas wirowania uderzają o ścianę balonu. Każde uderzenie wywołuje małą wibrację, a balon przekazuje te drgania do powietrza jako fale dźwiękowe. Gdy zwalnia, dźwięk robi się niższy i bardziej złowrogi, dokładnie jak jęk ducha.